Nie pieprz mi, że jakby nie było tachografu, to byłoby dużo wypadków. Jesteś odpowiedzialny za to, żeby jeździć. Ja jeżdżę 35 lat i nie spowodowałem żadnego wypadku, który spowodowałby uszkodzenie ciała z mojej winy, tak? Po 35 latach w ogóle miałem pierwszy wypadek, w którym na mnie motorzysta wpadł. I nie jeździ na tachografie. Człowieku, nie chce mi się dyskutować na temat twojego niewolniczego stanu umysłu. Tachografy trzeba wypierdolić. Koniec dyskusji. I tyle. Nie ma żadnego niewolnictwa. Czy uważasz, że chirurg, który operuje czasami 9 godzin, wziąłby sobie 20 czy 30-minutową przerwę ze względu na bezpieczeństwo, bo mu ręce zaczną drżeć? Nie mam ochoty na ten temat dyskutować. Ze zniewolonymi umysłami ja nie mam ochoty budzić nikogo. Jedyną rzecz, jaką mogę mieć, to pytać się, czy jak pójdę na ulicę, pójdziesz ze mną, czy będziesz chciał pierdolić od rzeczy? Bo ja byłem na ulicy. Kilkakrotnie. A dyskutować mi się nie chce. Ja wam mogę tłumaczyć, jak ja przeżywam świat. Ale kiedy wychodzę na ulicę, to nie po to, żeby dyskutować, tylko żeby zmusić kogoś do zmiany swojego postępowania. Jestem dorosły facet. Proszę mnie nie pouczać, kiedy mam iść spać. Kiedy jestem zmęczony, zjeżdżam na pobocze. Jak mi mój szef by powiedział, że jak ja mu mówię, że jestem zmęczony i idę spać, a on mi mówi, musisz to zrobić, to mu odpowiedział tak samo, jak odpowiadałem to wielokrotnie. Jedyną rzecz, drogi szanowny szefie, którą muszę zrobić, to jest muszę umrzeć, a resztę to się odpierdziel, bo idę spać. Dzwonię do klienta i mówię, sorry, jestem zmęczony. Uważam swoją dalszą jazdę za niebezpieczną. Proszę poczekać, aż się wyśpię i będę mógł kontynuować jazdę. Ale obiecałeś, że będzie. Przeliczyłem się. Nikt mnie nie zmusi do czegokolwiek. Dlatego nie daję prawa rządowi do kontrolowania mnie urządzeniami do spania, smyczy, elektronicznej smyczy, kagańca i urządzeń elektronicznych do tresowania. Chcesz być tresowany? Chcesz się tłumaczyć tym, że ci wygodnie, bo nie masz odwagi cywilnej powiedzieć swojemu szefowi fuck off! Tak samo jak nie macie odwagi cywilnej, większość z was powiedzieć Tuskowi, żeby się odpierdzielił. Czy innym, moi drodzy. Ja mam taką odwagę. I ponieść za to konsekwencje. Dorosły facet ponosi konsekwencje swoich czynów. A nie tłumaczy się, musi mnie ktoś bronić, bo przecież ten okropny szef mi powie, że muszę jechać. Spierdzielaj. Nie muszę. Nic nie muszę robić. Jestem odpowiedzialnym facetem. Nawet jak popełniam pomyłki, to wtedy możesz mnie ukarać. Nie możesz mnie karać prewencyjnie. Zamyślasz zbrodnię. Zamykać mi gęby, bo ci się nie podoba, co ja sądzę. Wszystko to jest zamordyzmem, który nam serwują. Za chwilę będziesz siedział w mieszkanku 2 na 2, założą ci wirtualne okulary, a będziesz myślał, że uprawiasz seks z ładną kobietą, a masturbować się będzie urządzenie elektroniczne. I to będzie całe twoje życie, człowieku. Jak jesteś facet, to ściągnij, jak nie wiesz, czy jesteś facet, to idź przed lustro, ściągnij gacie i przypatrz się, co masz między nogami. I zacznij działać odpowiednio. A nie, będzie dużo wypadków, będzie to, będzie sram to. Ja jestem za tym, żeby tak, zwróć mi wolność, ale jak popełnię pomyłkę, to wsadź mnie do więzienia. Okej? Jak popełnię pomyłkę, to wsadź mnie do więzienia. A nie, kurde, złapaliś kogoś pijanego, zabierasz mu samochód. Jeden jedzie małym Fiatem, drugi jedzie Lamborghini, nie? Jeden i drugi traci samochód. To jest prawo? Czy to jest prawo, moi drodzy? I my chcemy na ten temat dyskutować? Ja już skończyłem dyskusję. Ja bym chciał tych ludzi widzieć wysoko. Przejęzyczyłem się, moi drodzy.
Nie mam ochoty, żeby ktoś mi zakładał smycz i kaganiec. Jeżeli mi zakłada, to ja będę to gryzł, bo mogę być za słaby, żeby mi tego nie zrobili, bo mnie przymuszają, bo mnie mogą wsadzić do więzienia. Ale żebym jeszcze to zaakceptował, a może jeszcze mam w zębach przynieść im smycz i kaganiec i merdać ogonkiem, żeby mnie ktoś wyprowadził na spacer i dał mi miskę ryżu, tak? Bo wtedy będę szczęśliwym. Nie będę miał nic, ale będę szczęśliwy, prawda? Moi drodzy, wyzbyjcie się tej niewolniczej mentalności, moi drodzy. Nie potrzeba nam żadnych regulacji. Mamy być odpowiedzialni za nasze czyny. A jeżeli nie jesteśmy, to wtedy dostajemy karę. I tą karę musimy ponieść. Jeżeli zmusiłeś siebie z chytrości do jazdy, albo dałeś się zmusić przez swojego terroryzującego cię szefa, to ponosisz odpowiedzialność albo za brak charakteru, albo za głupotę. Ponosisz odpowiedzialność. Ktoś na tym ucierpi. Życie kończy się śmiercią zawsze. Więc lepiej ponoś odpowiedzialność za swoje czyny. Zastanów się, czy jechać, czy pójść spać. Zastanów się, czy pójść operować, kiedy jesteś na kacu, panie chirurgu, czy inny. Moi drodzy. Dlatego nam dana została, proszę bardzo, indywidualna cechy charakteru, żebyśmy byli odpowiedzialni za nasze czyny. A razem z tym przychodzi wolność. Nikt nie ma ci prawa mówić, gdzie masz usiąść, jak masz długo czekać, etc. Moi drodzy. I teraz jesteśmy uwięzieni jak te bydło ograniczone elektrycznym płotem, a jeszcze chcą nam zawęzić, jeszcze chcą podzielić na poletka takie, wiecie, mniejsze, 15-minutowe. Odebrać nam samochody, bo co? Człowieku, nie mam ochoty tego słuchać w ogóle. Czy jakby ci wszystko to, co ja teraz ci mówię, powiedzieli politycy, że będą cię brać za mordę, że ci nie pozwolą wychodzić, że nie będziesz mógł latać, że cię przymuszą do brania udziału w eksperymentach medycznych, to byś na nich głosował? Pytam się, czy byś na nich głosował? Nie sposób zmienić niewolniczą mentalność, moi drodzy. Nie zmienimy nikogo. Pamiętajcie, że każdy, który próbuje dyskutować, dlaczego chce mieć smycz i kaganiec, jest niewolnikiem. Tak jak ta pani, która napisała. Jeżeli to zapewni mi bezpieczeństwo, to ja mogę być niewolnikiem. Wolność to niebezpieczeństwo, ale to jest też smak życia, sól życia, pieprz życia. Czasami dostaniesz po dupie, czasami zaboli, ale to jest życie, a nie niewolnicze. Życie w małym mieszkanku, gdzie ci nic nie grozi i umrzesz nie znając żadnych mocniejszych przeżyć. Dlatego mamy substytut internetu, który stymuluje nasz system nerwowy, żeby wzrosła dopamina. Hormon satysfakcji, moi drodzy. Nie mam słów na to wszystko, co się dzieje, moi drodzy. Nie mam. Wszyscy właśnie nam tam twierdzą. Jak nie zrobimy tego, jak nie będzie alkomatów, jak nie będzie alkomatów, to będzie więcej wypadków. Nie. Ktoś zarobi na sprzedaży alkomatów.
Moi drodzy, jeżeli wierzycie, że AdBlue w silnikach dieslowskich spowodował oczyszczenie atmosfery, a kto buduje filtry? Fabryki do budowy tych filtrów. 30 tysięcy dolarów ekstra w ciężarówce urządzeń oczyszczających, a na końcu wysypujesz popiół i wyrzucają go w śmieci, które zbierają. Ciężarówki palą około 10 do 15% więcej, dlatego że używają AdBlue, czyli dodatków czyszczących ten. Czy uważacie, że jeżeli moja ciężarówka paliła 100 tysięcy litrów na rok, a teraz pali 120 tysięcy litrów na rok, to ale z komina leci czyste powietrze, to jest czystość? To są, nie, to są fabryki w rękach tych, którzy muszą rozszerzać możliwości odzierania ciebie swoich pieniędzy. Czy nie widzicie, jak bardzo się zubożeliśmy wszyscy? Nieliczni idą pod prąd? Owszem. Nieliczni sobie poradzą, kolaboranci. Ale normalni pracujący ludzie, moi drodzy, idą w dół jak po równi pochyłej. Mamy coraz mniej, nasze majątki topnieją, długi nas zaciskają, zaciskają się na naszej szyi i za chwilę naprawdę będziemy prawdziwymi niewolnikami. I czynią nam to ci, którzy mienią się być rządem danego kraju, Rzeczypospolitej, moi drodzy. Rządzą nami takie przygłupy, infantylne, socjopatologiczne przygłupy, jak Justin Trudeau, jak Mark Rutte, jak Marcinkiewicz, Sikorski czy inny, Kaczyński, Tusk. Po kolei, po kolei. Nie liczą się z nami w ogóle. Mafia, mafia, mafia. I tyle. No dobra, za bardzo się chyba podekscytowałem tym. Ale wiecie co? Najgorzej jest to, że mi się nie chce dyskutować. Nie chce mi się dyskutować. Dobrze mówicie niektórzy, po co tyle gadasz? Zajmij się tym, co robisz najlepiej, jeżdżeniem. Nie? No owszem, mogę jeździć. Mogę nawet wziąć udział w proteście, jak się znowu jakiś trafi. Ale pytacie się mnie często, co zrobić? O, Trzaskowski kolejny, bandzior, kuźwa, debil, socjopata. Rządzą nami psychopaci, moi drodzy. Ja tam pieprzę emeryturę. Umrę za kierownicą. Albo gdzieś w lesie wyrąbują sobie kawałek chaty. Nie? Naprawdę mi chodzi po głowie. Gdybym miał starsze dzieci, jak powinienem mieć w moim wieku, to już by mnie nie było w zawodzie, bo bym sobie chyba usunął się gdzieś tam, gdzie nie ma internetu i innych rzeczy, bo nie mam ochoty na to patrzeć. A ile można walczyć? Ile można walczyć? Albo ile można zachęcać ludzi do tego, żeby ruszyli dupę i odłożyli te przysłowiowe ziemniaki i zaczęli coś robić, a nie obierać ziemniaki w nieskończoność. Prawda? Bo się dobrze słucha, bo się lepiej człowiek czuje, bo są ludzie, którzy myślą podobnie jak ja. Myślenie. A już dawno się poddaliśmy, pisze Zbigniew. Tak, masz rację. No i podałeś się, bo ty komentujesz najwięcej ze wszystkich chyba, nie? U mnie. Prawda? No ja wiem, że wielu z was lubi mnie słuchać, dlatego że po prostu odnajdujemy się w tym, że nie jesteśmy sami, że nie jesteśmy osamotnieni w naszych poglądach, prawda? Ale wiecie, ile można gadać, ile można dyskutować, kiedy przydałoby się coś zmienić, a jak to zrobić?
Prawda? No niby dyskusja powinna pomóc nam w tym, żebyśmy mogli odnaleźć sposób, jak to zmienić, prawda? I znacie pozycję na przykład, nie wiem, Justyny, czy pozycję Trzepacza, prawda, Krzyśka, czy Hercunia. Oni są nie wchodzić w system, prawda? Ja od początku miałem odrębne nieco spojrzenie. Uważałem, że jeśli ktoś ma mocny charakter, to może wejść w system i próbować go zmienić od środka. Coś w rodzaju Konrada Wallenroda, tak? Rozwalić ten system od środka. Z tym się nie zgadzają inni. Ale na przykład, czy nie uważacie, że gdyby Justyna weszła do parlamentu, to byłaby taka fałszywa, jakim się okazał pan Beksa? Czy byłaby taka chytra na pieniądze, jakim jest pan Beksa? Czy może by pokazała wszystkim pazur, może nawet więcej niż jak Grzegorz Braun? Bo ona jest pyskata, tak? I nie ustępuje. O bezludnej wyspie to wielu ludzi macie. No, bratnia dusza, tak, bratnia dusza. Moi drodzy, żebyście się czasem nie zdziwili, jak się możecie przejechać na bratnich duszach. Albo na tak zwanym jeszcze wyższym etapie bratniej duszy, jaką jest, po angielsku to się nazywa Twin Flames. Bliźniaczy ogień. Można się spalić i można się przejechać. Dlatego, że dusze są korupcyjne, moi drodzy. Ja nie wiem, jaki trzeba mieć charakter, żeby się nie dać skorumpować. Pecunia non olet. Pieniądz nie śmierdzi. Ilu ludzi odmawia przyjęcia pieniędzy? Ilu ludzi uważa, że to jest normalne, a nas, którzy nie przyjmują łapówek i nie dają łapówek, uważa za nienormalne, moi drodzy. Oczywiście, że będą obowiązkowe szczepienia, moi drodzy. Oczywiście, że będą obowiązkowe szczepienia. To jest kwestia czasu. W tej chwili wygrywamy nie przez to, że coś działamy, tylko że systemy marksistowsko-komunistyczne, faszystowskie kosztują bardzo dużo energii, pieniędzy i zaangażowania, żeby je utrzymać. Systemy naturalne, jakim jest system chociażby kapitalistyczny, tak? Tylko on już nie istnieje też. Są tańsze. Systemy dobrowolne, w którym ludzie nie są przymuszani do czegoś, są tańsze, bo robisz to bez nadzoru. Dlatego niewolnictwo padło, bo ostatecznie niewolnikowi musisz kupić buty, musisz mu zbudować schronienie. Jeżeli by pracował dobrze, to musisz mu znaleźć lekarza, jeżeli zachoruje, bo kupienie nowego niewolnika jest drogie. Więc co zrobili? Nie ma niewolnictwa. Idziesz do pracy za 5000, kupisz swoje własne buty, musisz znaleźć wynajem mieszkania, kupić za jedzenie, które miałaś za darmo. Dlatego ludzie tęsknią do niewolnictwa, moi drodzy. Do niewolnictwa XXI wieku. Niech już mi dadzą to mieszkanko, to łóżko 2 na 2, bo już takie się pojawiają, 4-metrowe mieszkania, tak, 5-metrowe mieszkania kwadratowe. Dadzą ci dochód gwarantowany, że zamówisz sobie film, ale nie film, który będziesz chciał obejrzeć. Bo jeśli jest to film ze Schwarzeneggerem, to może być zbyt agresywny, a ty jesteś człowieku emocjonalnie nieopanowany, więc twoje pieniądze nie będą mogły ci wyrentować filmu, który chciałbyś obejrzeć. Nie, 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 CBDC powie, nie, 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 obejrzyj sobie film z Gretą Thunberg, jak ptaki śpiewają, jak broni Matki Ziemi, moi drodzy. My się wracamy do niewolnictwa. Na własne życzenie, moi drodzy. Na własne życzenie. Właśnie takich ludzi, którzy mówią, gdyby nie to tacho, to byłoby dużo wypadków. No jasne. Gdyby nie było samochodów, nie byłoby w ogóle wypadków. Tumanie jeden. Przepraszam, bo może nie jesteś tumanem. Gdyby nie było samochodów, nie byłoby w ogóle wypadków. Gdyby nie było narkotyków, nie byłoby uzależnień od narkotyków.
Jeżeli uważacie, że jest za dużo ludzi na tej ziemi, to proszę bardzo, wyciąć sobie wszystkie systemy rozrodcze. Moi drodzy. Właściciel niewolników miał problem. Trzeba było mieć ziemię pod zabudowę, pod to, pod tamto. Buty kupić, kuźwa, ile to rzeczy. A tak teraz masz niewolniku tu 2000 gwarantowanego dochodu, a jak sobie za to zrobisz, to nie. I teraz wielkie korporacje umawiają się w jednym, moi drodzy. Przepraszam, aż się zaśliniłem, cholera jasna. Bardzo nietwarzowo politycznie, tego, poprawności politycznej. I teraz co się dzieje? I teraz chcesz pójść do innej pracy? Właściciele niewolników umówili się, że nie dostaniesz tam więcej. Dostaniesz tyle samo. Tak? Polacy chcą być niewolnikami. Przyznaję ci w 100% rację. Polacy absolutnie chcą być niewolnikami. Chcą, i z jednej strony mamy tą smykałkę do tego, żeby mieć tą własność, a z drugiej strony rzesza ludzi w Polsce mówi, ja tam nie chcę mieć nic, byle mieć spokój. Tylko żeby mi dali żyć spokojnie, żeby mi dali, o, mieszkanie mi dadzą za darmo, dadzą mi jedzenie za darmo, czy to będzie z robakami, czy nie, to ja nie chcę wiedzieć. Ja nie chcę wiedzieć. Prawda? I to jest ten problem nasz wszystkich, nie? Przepraszam, teraz z kolei telefon się rozdzwonił. Nie chcemy. I to jest nasz główny problem, moi drodzy. Będę kończył, bo nie chcę być pesymistą takim. Nawet nie chcę mi się omawiać świata, bo to, co się dzieje w świecie, wierzcie mi, że idzie ku wojnie. Idzie ku wojnie. I pomyślcie sobie, te wszystkie ustawy, które wprowadzono w Polsce w międzyczasie, PiS co wprowadził. Czy Tusk to zmienia? Czy Tusk cokolwiek zmienia w zakresie wojny, pandemii, etc.? Nie, kłócą się. Tak, widzę 920 parę fanów. Moi drodzy, aż się zdziwiłem, że tyle ludzi przyszło posłuchać. Frustrata, tak? No jestem. Słuchajcie, jeżdżą ciężarówki, za każdym razem jak przejeżdża przeze mną, to blokuje sygnał. Nie, a teraz zablokuję, bo stanął w ogóle. A, szkoda gadać. Także moi drodzy, pamiętajcie jedno. Czasami wygodnie jest mieć tą miskę ryżu, ale tak jak puszczałem wam piosenkę Jacka Kaczmarskiego. Jeśli kochasz swoją budę, to pokochaj łańcuch swój. Śmierdzi gnojem twój ogródek, lecz to przecież własny gnój. Tylko wiesz jeszcze, jak jest z psem. Możesz, kolego, absolutnie dostać miskę, ale 50 centymetrów z dala od długości łańcucha. W ten sposób trenuje się niewolników. I jeżeli nie posłuchasz, to będzie ci odbierał po łyżeczce i mówił, i wyrzuci na bruk i powie: dalej chcesz ze mną dyskutować? Dalej chcesz się ze mną kłócić? I odbierze drugą. Aż w końcu przy połowie miski, będąc głodny, zrobisz wszystko, co zechcą. Więc zastanówcie się nad tym, czy warto teraz ustępować tym bydlakom, którzy właśnie się dorwali do władzy i już pokazują, że mają nas gdzieś. Już pokazują. Prawda? A co będzie, jak minie trochę czasu i się wreszcie dogadają? Zastanówcie się nad tym. A ja wam życzę miłego weekendu. Może się odezwę w niedzielę. Co wy na to? Trzymajcie się. Heja.